Sprawozdania pana burmistrza. Już się pogubiłem, jeśli chodzi o terminy. Chciałbym usłyszeć dokładne terminy, kiedy będą odebrane te inwestycje, które prowadzimy, czyli boisko, konkretnie, kiedy data odbioru. Kokis, kiedy nastąpi data odbioru Kokisu, no i nie wiem, czy dokonano odbioru już terenów inwestycyjnych. Protokół końcowy jest, też chciałbym taką informację uzyskać i jeszcze termin odbioru tych robót na kiedy będzie ten, to rozumiem, że to nie nasza inwestycja, ale chodzi mi o to, żeby mieszkańcy mnie pytają, kiedy w końcu zakończy się ten remont ulicy Głównej, więc ja też pytam, kiedy jest termin końcowy i te roboty zostaną zakończone.
Jeśli chodzi o terminy, nie znam szczegółowo terminów, bo nie mam umów przy sobie, ale powiem tak. Tereny inwestycyjne są już odebrane, boisko jest już odebrane, Kokis będzie lada dzień odebrany. Jeżeli chodzi o te terminy końcowe ulicy Głównej, to nie wiem, o jaką chodzi. Ulica Główna.
Wojska Polskiego i księcia
Wojska Polskiego.
20?
Do 20 listopada jest termin, z tego co mi mówiła Generalna Dyrekcja. Ale to oczywiście Generalna Dyrekcja decyduje o terminie odbioru, nie burmistrz miasta.